Jan Paweł drugi!
No pięknie, bra- no Paweł z przodu, no ale no, Nie no, jak zawsze, jak...
Jak zawsze!
Brawo, brawo, brawo. Jak pięknie wam to idzie.
A te małe dzieci zostały.
Gdzie zostały?
No nie widać.
A i ktoś w samochodzie siedzi.
Nie, są.
No tak,
I tak zakończył się. A tutaj na skróty przyszli tutaj. O, na skróty nie ma tak lekko. <clears throat> Jak się czujesz, Paweł, po biegu?
Bardzo dobrze się czuję. To był mój bieg, nie wiem który z kolei, ale zawsze uczyłem Jana Pawła drugiego, naszego Polaka.
No. Tak jest.
I szesnastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku Karol Wojtyła został papieżem Janem Pawłem drugim.
Tak jest. I tu dwóch panów o tym samym nazwisku.
A tu pan starosta.
O dwu, dwóch tych samych nazwiskach.
Tak, no, my się znamy.
To nieprzypadkowo. Rzadko się zdarza.
Korta, nie?
Są, są braćmi, ale...
Jeszcze, jeszcze, jeszcze panie Hubercie jest trzeci. Przewodniczącym Rady Miasta w Wiśniczu jest Marcin Korta.
A też jest. To też. Wszyscy są braćmi.
No, braćmi i siostrami.
Podeszła tutaj bliżej. Można na schody.